Siemaneczko, dzisiaj przygotowałem dla Was paczkę Brainrot S M P. Mamy tutaj na przykład z fajniejszych rzeczy, na których nie znajdziecie na żadnej innej paczce. Tutaj proszę, tutaj tabik. A tutaj mamy mapę prywatną. Tu możemy podglądać sobie mapy innych graczy prywatnych, oczywiście muszą być stworzone. Tutaj macie mapę własną prywatną. No i takie mapy możecie sobie zrobić poprzez kupywanie na przykład, e, karnet, rangi danej. Tutaj mamy mapę publiczną, którą się dzisiaj zajmiemy. Tutaj mamy oczywiście zamknij bramę, tutaj mamy zbieranie hajsu, które ładnie działa. Tutaj mamy bazę otwartą, tak? Baza jest otwarta, piszę nawet otwarta. Teraz gdy klikniemy zamknij bazę, baza się automatycznie tutaj nam zamyka, jest cooldown na sto sekund, baza jest zamknięta, pięknie, ładnie. Tutaj mamy brainroty, oczywiście wszystkie są starannie zrobione, kupiłem brainrota oczywiście.
Kończymy to. Będziesz spać.
Tutaj mamy kolejnego.
Baloni lulilolli.
Są odgłosy, są, są ładne odgłosy kupywania brainrotów.
Capibarello cocossini. Oi oi. Oh burrito bondito?
Ładne odgłosy kupywania brainrotów. Tutaj macie indeks, e, który będzie pokazywać wam kupione brainroty. Tutaj się pokazują ceny, ile zarabiają. Tutaj cały sklep. Oczywiście mm, reboiny, tutaj widać bazy, tutaj są bazy, które są niezrebojnowane, tutaj reboin, góra i dół. Paczkę zakupisz na